Dzień dobry, witamy dzisiaj na konferencji prasowej posłów Lewicy. Jesteśmy w Kamiennej Górze. Chcieliśmy Państwu przedstawić raport o bezpieczeństwie państwa, o stanie państwa, który przygotował Klub Lewicy. I po 8 lat rządów zweryfikowaliśmy wszystko to, co nie działa w Polsce. Przygotowaliśmy merytoryczną odpowiedź, nie tylko oceniającą, taką analityczną część, ale też nasze pomysły i rozwiązania na to, co dzisiaj się dzieje w Polsce. Jest to wyjątkowo dobrze przygotowany materiał, który na pewno będzie podstawą dla kolejnego rządu. Jesteśmy przekonani, że stworzonego dzisiaj przez obecną opozycję. Raport merytoryczny, przygotowany z rozwiązaniami, co najważniejsze. Te rozwiązania my po części już przedstawiliśmy. Myśmy jako klub parlamentarny złożyli ponad 220 ustaw. Te ustawy dotyczą i gospodarki, zdrowia, ochrony środowiska, oświaty i wszystkich tym, co państwo powinno się zajmować. Dlatego dziś przedstawiamy kawałek z tego raportu, a więcej znajdziecie Państwo na stronach lewica.org.pl. Tam zapraszamy do pełnej treści raportu. Każdy może się zapoznać, poczytać, jakie Lewica ma dzisiaj rozwiązania na to, co się dzieje w państwie.
Dzień dobry Państwu, witamy serdecznie. O, tak wygląda nasz raport. I ja to zawsze kwituję jednym zdaniem. My niczego nie udajemy. My jesteśmy odpowiedzialni za to, co się dzieje, co się będzie działo w przyszłości. Oczywiście nie odpowiadamy za rządy PiS-u. Zresztą no, każdego dnia mamy jakieś niespodzianki. No, powiem Państwu na przykład, jak się dowiedziałam, jaki wielki sukces zbudowanie tunelu, wiadomo gdzie, no to sobie pomyślałam, jakoś zapomnieli, że Unia Europejska tak de facto to sfinansowała w 80% resztę samorząd. No ale to już zostawiam, ale to jest taki prosty przykład. Proszę Państwa, my w tej chwili z Robertem poruszymy tylko, tak jak Robert powiedział, dwa tematy, które chcemy Państwu zasygnalizować, to co dla nas jest bardzo ważne. Ja powiem parę słów na temat dzieci i młodzieży. I to z punktu widzenia właściwie tego bardzo, bardzo ważnego, czyli ich obecności w szkole. Dlaczego ja o tym mówię? Bo ten temat się często pojawia, a dla nas to jest kwestia absolutnie oczywista, czyli posiłek w szkole.
To jest coś, co powinno być standardem. Przepraszam, że to powiem, ale jak ja byłam uczennicą, no to w dawnych czasach PRL-u każde dziecko przychodziło do szkoły i bez problemu dobry, porządny, w każdej szkole stołówka, w każdej szkole posiłek, smaczny, nie żadne fast foody, tylko normalny posiłek. Dla nas to jest coś oczywistego, co powinno wrócić i być dostępne dla każdego dziecka, dla każdego młodego człowieka, tym bardziej, że wiemy, że przecież 900 tysięcy dzieci jest, co jest bardzo przykre, żyje w ubóstwie, a koszty tego posiłku w szkole to jest jedynie 0,2% PKB. To jest 6 miliardów złotych. Za te pieniądze można każdemu dziecku zapewnić posiłek. Jakie to ma ogromne znaczenie w sensie takim dosłownym, fizycznym, ale też psychicznym i takim wspólnotowym. W stołówkach szkolnych to zawsze wszyscy ze sobą rozmawiali. To jest normalka, że to jest takie miejsce, gdzie się po prostu ze sobą gada. My chcemy, żeby to zostało przywrócone i wszystko zrobimy, żeby to się stało, bo to jest, bo tak jak powiedziałam, to jest nasz święty, święty obowiązek. Druga bardzo ważna kwestia to jest transport. No właśnie, to szczególnie dotyczy mniejszych miejscowości, zresztą powiatu kamiennogórskiego też i sąsiednich powiatów również. Dostępność do transportu, tak żeby dziecko nie musiało wstawać bladym świtem, żeby się do szkoły dostać, bo też w różnych miejscach te szkoły są, z miejscowości do miejscowości. Transport publiczny jest dla nas najważniejszy. Zmiany w ustawie o zbiorowym transporcie publicznym absolutnie konieczne. PiS oczywiście opowiadać może wszystko. Gadają, gadają, gadają. Zrobili to? No nie. Robert powiedział o tych projektach, które myśmy złożyli. To wszystko prawda, ale też za tym się kryje pewien smutek, że niestety pochodząca z naszego okręgu pani marszałek Witek, no robi to, co robi, czyli ciach do zamrażarki i dalej się z tymi projektami nic nie dzieje. I one, mimo że są sensowne i rozsądne, nie ujrzą światła dziennego, bo ona nie ma obowiązku ruszyć tej procedury. To jest bardzo przykre, że niestety tak jest. I aktywność klubu nie ma tutaj żadnego... Oj, przepraszamy Państwa bardzo, wydarzenie, ale widzicie, jesteśmy prawdziwi, naturalni, niczego nie udajemy.
Dziękuję.
Także no, może nawet się coś takiego stać, ale dla nas to nie jest żaden problem. Już wszystko kolega pomógł i wszystko się dzieje już okej. Także kwestie te dla nas są super, super ważne. Podstawowe, bardzo, bardzo moim zdaniem proste do wykonania, w tym sensie, że decyzja rządu i załatwiamy. Transport dla wszystkich dzieciaków i posiłek dla wszystkich dzieciaków.
Tematów jest znacznie więcej, ale my dzisiaj tylko sygnalizujemy takie tematy, które nas bardzo interesują i za które chcemy odpowiadać w przyszłości.
Małgosia mówiła o darmowych posiłkach w szkołach. Te posiłki trzeba z czegoś przygotować, a tak naprawdę najlepsze posiłki są z produktów, które produkują polscy rolnicy. A szczególnie tutaj na Przedgórzu Sudeckim, gdzie rolnictwo nie jest oparte wyłącznie na zbożach, a w zdecydowanej większości rolnicy tutaj hodują zarówno bydło opasowe, jak i bydło mleczne. Macie przepiękną mleczarnię, która jest znana w całej Polsce. Produkty, które produkuje, są bardzo dobre i cenione przez klientów. Mali producenci, którzy też produkują sery, czy mleko, czy śmietanę, czy wszystkie inne produkty z mleka, chcą mieć poczucie bezpieczeństwa. To poczucie bezpieczeństwa można zapewnić tylko wtedy, kiedy polski rolnik dostanie takie same pieniądze jak francuski czy niemiecki. Te dotacje muszą być zrównane i to jest postulat Lewicy. Wszystkie produkty, które dzisiaj rolnicy dostarczają do sieci marketów, do hurtowni wielu, mają bardzo długie terminy płatności. Chcemy, żeby ten termin nie był dłuższy niż 30 dni. To bardzo ważne, żeby rolnicy utrzymywali płynność finansową. I co najważniejsze, nie pozwólmy na to, żeby zboże z innych państw, tak jak dzisiaj niekontrolowanie wpływa do Polski z Ukrainy, ale nie tylko zboże, bo są i owoce, i ten, należy to bardzo ściśle monitorować, nie pozwolić, nie doprowadzić do sytuacji, że polski rolnik nie będzie miał gdzie sprzedać swojego zboża, swoich owoców, warzyw, a z Ukrainy tego będzie na tyle. Nie dajmy się zwieść, że najkrótsza droga do Afryki wiedzie przez Bałtyk, bo od strony Turcji zdecydowanie jest bliżej, to zboże można zdecydowanie szybciej stamtąd wychodzić. Ważne jest też z punktu widzenia tutaj rolników i tych, szczególnie na tych podgórzach, gdzie często przychodzą wichury, ogromne wiatry i te uprawy są bardzo, bardzo mocno niszczone. Żeby rolnik miał poczucie bezpieczeństwa, musi być ubezpieczony. Chcemy, żeby te ubezpieczenia też były płacone przez państwo. Dlatego jesteśmy przekonani, że nie tylko te rzeczy, o których tutaj dzisiaj mówimy, ale te wszystkie, które znajdziecie Państwo w raporcie o stanie państwa na stronie lewica.org.pl, na którą serdecznie zapraszamy. Tam będzie można obejrzeć wszystko, zobaczyć inne rozwiązania. Myśmy poświęcili czas i przygotowaliśmy tak naprawdę według resortów, które są dzisiaj w rządzie. Może nie tak dużo, bo ten rząd jest za bardzo przerośnięty. Nigdy nie było takiego wielkiego rządu, jak jest dzisiaj, ale te główne, czy bezpieczeństwo, czy oświata, czy zdrowie, tam znajdziecie Państwo pomysły Lewicy na to, jak powinno funkcjonować państwo.
Jestem członkiem grupy polsko-wietnamskiej i muszę Państwu powiedzieć, że my rozmawiamy często o czymś, co jest też bardzo ważne z tego punktu widzenia. Możliwość sprzedaży naszych produktów rolnych na rynkach zagranicznych.
A tutaj się w to powinna zaangażować dyplomacja. My o tym rozmawiamy, jak są ważne te relacje, bo są kraje nawet spoza Unii, które są zainteresowane naszymi produktami. A to się samo nie zadzieje. To trzeba ciężką pracę podjąć, żeby właśnie namawiać te kraje, ułatwiać ten transport, żeby nasze produkty, bo rolnicy też tego chcą, bo myśmy słuchali, że chcą, żeby ich produkty trafiały właśnie za granicę, ale dyplomacja musi swoją robotę wykonać. To jest szalenie ważna rzecz. Dziękujemy.
Dziękujemy.